Ważna inwestycja dla Nysy. Tuż po świętach ruszy remont kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Świątynia niszczała od dziesięcioleci. Prace prowadzone będą w jej wnętrzu, jak i na zewnątrz. Bartosz Sadliński.
Barokowy kościół Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Nysie wzniesiony został przez jezuitów w drugiej połowie siedemnastego wieku, jednak w tysiąc osiemset siódmym roku uległ zniszczeniu. Od tamtego czasu był kilkakrotnie odnawiany. Od wielu lat nie przeprowadzono tu żadnych prac.
Bo przez ostatnie kilkadziesiąt lat praktycznie nic nie było tutaj zrobione. Kościół niszczał i w związku z tym no, wymaga rzeczywiście dużych nakładów pracy. Odprawiamy tutaj msze święte młodzieżowe, dziecięce w niedzielę i odprawiają też tutaj msze święte grekokatolicy. W niedzielę mają swoją liturgię. Także dwa obrządki tutaj jakby współpracują.
Po remoncie świątynia ma funkcjonować w znacznie szerszym zakresie. Renowacja wpisuje się w ciąg inwestycji dokonanych na rynku solnym.
Szkoła nasza powiatowa Karolinum, budynek sióstr Elżbietanek oraz szkoła muzyczna. Te trzy budynki znajdujące się na tym placu zostały wyremontowane i brakowało tam tego, żeby ten kościół też nabrał swój blask. Zarząd Powiatu Nyskiego uzyskał dofinansowanie jakby w dwóch częściach po trzy i pół miliona.
Klucze do świątyni trafiły dziś do dwóch firm wykonawczych. Każda z nich zajmie się innym obszarem związanym z renowacją kościoła.
Mamy się zająć zabezpieczeniem konstrukcyjnym całości obiektu, ponieważ on jest osłabiony, osiada i wymaga szeregu takich konstrukcyjnych zabiegów, czyli wzmocnień piwniczych konstrukcjami stalowymi, a przede wszystkim zabezpieczenie wszystkich sklepień, które widać jak bardzo są obszerne, i więźby dachowej zniszczonej w dużym stopniu, a także klatek schodowych.
My zajmiemy się elewacją i konserwacją oraz odtworzeniem części witraży. No i zapraszamy Państwa za rok na efekt końcowy.
Prace rozpoczną się już po świętach. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.